Jaki jest sens cierpienia? Odwieczne pytanie filozofów i teologów tego świata. Pytanie tylko pozornie trudne, bo odpowiedź na nie jest prosta. Czym tak naprawdę jest cierpienie? Cierpienie jest bodźcem, który ma nam pomóc zrozumieć to, czego bez niego zrozumieć byśmy nie potrafili. Jest swego rodzaju sygnalizatorem, który ma nas naprowadzić na zdobycie tego, czego bez odpowiedniego wspomagania zdobyć nie potrafimy. Wynika to z naszej niedoskonałości, z tego, że nie nauczyliśmy się jeszcze w chwilach spokoju i beztroski najefektywniej przyswajać życiową wiedzę. Cierpienie nie jest więc żadną karą, a po prostu naszym świadomym duchowym wyborem, na który decydujemy się, nie zważając na wynikające z tego niedogodności, po to, by uzyskać określony duchowy efekt, dla którego w ogóle pojawiliśmy się w tym świecie. Cierpienie nie jest również żadną walutą wstępu do raju, ani testem mającym sprawdzić poziom naszej więzi z Bogiem, jak to na przykład głoszą niektóre religie. Prawda jest taka, że gdybyśmy na ścieżce duchowego rozwoju potrafili podążać naprzód bez korzystania z narzędzia, jakim jest cierpienie, to cierpienia nie musielibyśmy w ogóle doświadczać. Zresztą w perspektywie duchowej wieczności cierpienie nie robi na nas takiego wrażenia, jakie robi na nas tutaj na ziemi. Myślę, że po drugiej stronie nie robi żadnego. A zatem, gdy doświadczamy bólu, niezależnie od tego, czym ten ból jest spowodowany, czy jest spowodowany utratą kogoś bliskiego, czy chorobą, wypadkiem, czy utratą domu, pracy, czy czymkolwiek innym, to jakkolwiek abstrakcyjnie i niedorzecznie to zabrzmi, ale najlepsze, co możemy wówczas zrobić, to po prostu wykorzystać to. Z początku może być to dla nas bardzo trudne i możemy się przed tym bronić. Jest to absolutnie normalny odruch, ale nie mam wątpliwości, że każdy, kto odnajdzie w swoim cierpieniu sens, prędzej czy później przekuje je w szczęście. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jeśli spojrzymy na nasze życie i przeanalizujemy je, to odnajdziemy w nim bez trudu wiele przykładów tego, jak bolesne doświadczenia i popełniane przez nas błędy w dłuższej perspektywie ostatecznie przynosiły nam nie tylko radość i spełnienie, ale przede wszystkim tę szczególną życiową wiedzę, tą mądrość, ten klucz do rozwiązania zagadki naszego istnienia i naszej obecności tutaj. Jest to istotne nie tylko odnośnie każdego z nas, ale i całej naszej planety. Wstrząsy dotyczące całej cywilizacji mają bowiem dokładnie takie same znaczenie jak te, które dotyczą każdego z nas osobno. I muszą się dokonać, jeśli cywilizacja nie jest w stanie wznieść się na wyższy poziom świadomości bez ich pomocy. Myślę, że w kontekście nadchodzących na Ziemi zmian i wydarzeń, o których ostatnio wspomniałem, doskonale wiecie, co mam teraz na myśli. Pozdrawiam serdecznie.